Dzień dobry.
Dobry.
No, chciałem tu telefonik zostawić.
<laughs> To jest kurwa niesamowite. Ja widziałem tak z piętnastu odcinków w miarę ciągiem. Ostatnich kurwa ci sami ludzie, te same przedmioty kurwa, te same pierdolenie.
U, u was już go miałem. Nie raz.
Ile potrzebujesz?
sto pięćdziesiąt potrzebuję.
sto pięćdziesiąt?
No.
A wcześniej ile brałeś?
No sto dwadzieścia, sto dziesięć. Do poniedziałku, nie? W poniedziałek go wezmę, nie?
Redmi dziewięć C.
No.
Czekaj, zobaczymy. Ale tu raczej stuwa to jest max.
No, ja chcę sto dwadzieścia. Mi dla niego... Ja nie chcę go strzelać, ja go w poniedziałek wezmę, bo wezmę rentę w poniedziałek. Trzynastkę teraz wezmę w poniedziałek, to kurwa będę miał trzy tysiące.
Trzynastkę?
Zobaczymy, co z tego wyjdzie, majster, ale tak, powiem ci...
Moim zdaniem ludzie, którzy są uzależnieni od alkoholu, kurwa, nie powinni dostawać żadnych datków. Socjalnych, kurwa, i zdrowotnych żadnych. Walisz wódę, kurwa, i coś ci się stało, to masz, kurwa, pecha. Przestań chlać.
Ja za niego dałem dwie półstówy. Maciek Mika mi kupił w Strzelcach, kurwa, bardziej dwie półstówy chciała.
Mhm.
dwieście dwadzieścia dałem za niego, kurwa. Nie chciała niczego spuścić.
Tak jak myślałem, od dwóch stówek one są, nie? No to te sto dwadzieścia jeszcze ci naciągnę, ok?
No. No sto dwadzieścia złotych chcę tylko, nie?
Dobra.
No, nie chcę więcej. Do poniedziałku, nie? W poniedziałek go wykupię, bo sobie o dziesiątej otwieram pocztę, wezmę sobie pieniążki i go wykupuję.
Dobrze. A co tam słychać w ogóle?
A nic, kurwa, z morzem robię. No, cisnę, powiem ci, kurwa, do wieczora, nie? Od siódmej rana do siódmej wieczorem. No ale zarobię, nie? Zarobię, kurwa. No mam dwójkę, mam. Po sezonie nie, trzeba odświeżyć, wiesz, panele poli trzeba odmalować, pokoiki. Robotę od wiesz? No ale kurwa, no, robię, no kurwa, robię. To trzeba robić, nie? Nie będę do góry, kurwa, wiesz.
Ważne, że pracujesz, a nie jesteś nygus, nie?
No tak, nie jestem jakiś menelem, nie będę chodził, kurwa, żebrał, kurwa, jakiś daj mi złotówkę, daj mi dwadzieścia złotych, kurwa, przyjdę do lombardu, powiem, daj mi dziesięć złotych, kurwa, będę chodził, żebrał. No kurwa.
Wiesz, wypijesz sobie czasami, no ale przynajmniej...
No tak, ja sobie, ja nie, ja nie powiem, nie? Ja sobie piję, ale mi szef daje też, nie?
No słuchaj.
Po robocie, nie? Lupę mój, Rafko, chodź, robię od siódmej do siódmej, kończę o siódmej, dziewiętnastej, nie? Idę się wykąpać, pod prysznic, wszystko się wykąpię, nie? I się mówi, Rafko, przed kolacją, lufę wypijemy, lufę piję z nim, szef też, tego, tego k***a, Belwedera, Belwedera, wiesz? On chce lufę, ja z lufę, idziemy spać, ja się idę wykąpać, idę spać, tak człowiek, i kolacyjkę zjem, wszystko elegancko, kur... No nie jest tak, kur... że chodzę na jeb...
Bo...
szkop, kur...
Bo na tym właśnie polega odpowiedzialność. Można pić, tylko trzeba wstawać rano do pracy.
<laughs> A trzeba wstać do pracy.
Ja szósta, ja szósta rano, kur...
Prawda?
bez budzika, wstaję szósta rano do roboty. Kawkę sobie piję, wykąpię się rano, kawkę piję, jak kawka się parzy, nie, to zaraz idę się kąpać. Wykąpię się ile? pięć dziesięć minut się wykąpię, już kawka stoi, zaparzona wszystko i cisnę, nie? Nie ma tego, że boli.
Dobra, my friend. sto dwadzieścia ci robię.
No.
I trzydzieści siedem dni, nie?
Nie, w poniedziałek już go wezmę, nie?
Zacznijmy od tych mniejszych rzeczy, dobra?
No dobra.
A jaka jest prowizja w takim lombardzie, jak komuś pożyczysz sto złotych, to ile on musi ci oddać? Dużo? sto trzydzieści? Kurwa, dużo. jeden procent jeden dzień chyba? I wcześniej weźmie, to mniej zapłaci? No ale dobra, no ale jak ktoś przyjdzie i pożyczy ode mnie, nie wiem, tysiąc złotych, jest jeden procent dziennie, jutro mi to odda, to przecież on ma kurwa tyle papierów, a zarabia chuj z tego. A to nie lepiej wziąć sobie jakiś kredyt odnawialny czy limit odnawialny na tym? Na... Yy, w banku?
Te by były po dwie dyszki.
Spoko.
Dobra, co tam dalej?
Dwa odkurzacze.
Samochodowe?
One są yy, nowe, bezprzewodowe na akusy, nie? To weź sobie otwórz, podłącz akusa, sprawdź.
Też Parkside, czy co to jest?
Też Parkside.
Akumulatorowy odkurzacz ręczny. Bez akumulatora i ładowarki on jest.
Tak.
I nowe są po sto pięćdziesiąt, to zróbmy po pięć dyszek ja.
Po sześć?
pięćdziesiąt pięć.
Dobra. Po ile ty patrzyłeś te odkurzacze? Te, te, te akumulatorowe. Ty znalazłeś na Allegro po dwieście, tak? Chodziło, czy jak?
No, zaraz sprawdzę.
Na Allegro czasami są te rzeczy Parkside'a drożej niż w Lidlu.
Tak?
No.
Czyli ty sprawdzasz na Olixie.
Bo jak są promocje, nie, to taki odkurzacz może czasami kosztować siedemdziesiąt złotych u nich. Ludzie kupują, a potem sprzedają to na Allegro drożej.
To tak jak z bateriami. Często tych baterii nie ma i ludzie, jak są do sprzedaży w sklepie, kupują od razu pięć albo dziesięć i zawyżają cenę, sprzedają później na portalach, nie?
dwieście sześć złotych był.
I na tym zarabiają.
No.
Także tacy Janusze biznesu.
Dokładnie.
Ja sam tak kupowałem kilka, bo nie szło ich dostać nigdzie.
To co to jest?
To jest ostrzałka do wierteł.
A.
Jak masz tępę, to zamiast wyrzucić, rzekomo tam wsadzasz, się ostrzy.
Ten był za dwieście sześć, nie? A na Olixie ile znalazłeś ten odkurzacz?
Yy, nie, ja znalazłem na stronie Lidla odkurzacz
Aha.
Aha.
za sto czterdzieści dziewięć.
Aha.
Czyli zawsze połowę, ciach na pół, nie? Przeważnie.
Zależy też jaki przedmiot, nie? <laughs> No. Ta ostrzałka na przykład w Lidlu dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, na Allegro sto czterdzieści dziewięć.
Zawyżają.
Tak. Dobra, dawaj następna.
Yy, następne, zróbmy to. To było używane. Ale chodzi. Strug do desek. To z Lidla. To już nie mam kartonu.
No to jakiś fan Lidla jesteś, co?
Nie, wiesz co, jak się robi remonty, to jednak kupuję te rzeczy, bo yy, to działa, a no cena, jakbyś miał kupić, nie wiem, DeWalta, Makitę, musisz dać z tysiaka, dziewięć stów za jakieś elektronarzędzie.
No i na domowe warunki, no to stosunek jakości do ceny, no to jest akceptowalne i po
Dokładnie.
A czemu on opierdala to wszystko?
prostu działa to.
Jak, jak nie pracujesz z tymi narzędziami na, na co dzień, jeżeli z tego nie żyjesz, to uważam, że nie ma co przepłacać.
Często się coś kupi raz po prostu i się użyje kilka razy w życiu, a To nie ma co. Jakieś makity czy coś.
Dobry stan tego struga.
No dobra, no wiesz, jak, jak dbasz, tak masz, nie?
Perełeczka.
No, używany jest od dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych osiemdziesięciu dziewięciu do cztery dyszki mogę zrobić.
No.
Co to kurwa jest?
To go łapiesz.
Hmm.
Dobra. Pistolet. Zobacz jaki. Do hajsu. Możesz strzelać pieniędzmi.
Tak?
No. Patrzyłem, jest, jest jeszcze bateria i chodzi, także możesz nabić jakąś, jakąś, jakąś kanapką setek załadować i możesz postrzelać.
Tylko chyba słabe są trochę bateryjki. No. Jak masz kanapkę pod stołem, to wiesz, się nie krępuj.
Nie no, wezmę jedną.
Nie no, jedną to szkoda.
Musisz, musisz otworzyć wieczko, musisz otworzyć wieczko.
Ale gdzie to muszę wrzucić?
Tym dzyndzlem, za dzyndzla
Za, za dzedzla.
Tu?
musisz chwycić.
Ta.
No i tutaj ładujesz kanapkę setek, załóżmy, i strzelasz na imprezie.
No.
Wow!
Deszcz pieniędzy.
<laughs> Ale poszło.
No, widziałeś? I na imprezie jakby mieć takie fejkowe banknoty, albo może nie, fej, nie fejkowe, jak, jak
Fajnie. Dyszki, dyszki.
No.
dyszki. Człowieku.
Albo jakiś kawalerski czy coś.
No, na kawalerski jak ulał.
Na bramę, na ślubie.
O.
Widzisz, to jest towar, towar pożądany bardzo.
No. I z tortu wyskakuje ci, człowieku, jakaś laska,
A, mega, mega pożądane. Ja nie wiem, kurwa, oni, ja mam wrażenie, że oni się naoglądali, kurwa, jakiś rolek na Instagramie, kurwa, i przychodzą w swojej wizji. O, ale by było dobrze, jakbyś tak z tortu by jakaś dupa wyskoczyła i ty wtedy tymi setkami tak napierdalasz i ogólnie, kurwa, jest Kac Vegas cztery.
a ty strzelasz dziesięciu złotówkami w nią.
I konfetti do tego jakieś.
Dobra, ile to kosztuje w ogóle?
Powiedz, czy był kiedykolwiek taki gadżet u ciebie?
To już nie sprawdzę ile, tylko za, wiesz, dobry pomysł tutaj.
Nigdy. Dwie dychy.
No gdzie dwie dychy, no.
<laughs>
I to jest Supreme, słuchaj, to jest marka nie, nie w kij dmuchał, panie.
No. Dla drillowców.
Kur... przepłaciłbym. <laughs>
Jak przepłaciłbyś? Dobra, mogą być te dwie dychy. <laughs> A ile to kosztuje?
No powiem ci, od trzydziestu złotych to jest nawet.
Dobra, mogą być te dwie dychy.
dziesięć.
Nie, nie no, dwadzieścia.
A pierwsze słowo się liczy.
To są moje baterie, które są warte dychę chyba.
Już na rękę ci pójdziemy, no.
No ale to do sprzedaży wyjmiesz. Dobra, piętnaście. Z racji na markę.
Nie, no dycha to jest pierdoła, szczerze mówiąc.
Dobra. Dobra. Co nam zostało? Tutaj mamy żyrafę do gładzi.
A w sumie, może ja sobie wezmę,
Nie, tak patrzę po internecie, to trochę drożej, kurwa, kosztuje. No to fajne. Chuj wie, czy nie podjeba to jest, nie?
się z żoną zabawimy.
A to fajne trochę.
No, to jest myśl.
Dobra, dycha. Tu co to jest?
Maszyna do gładzi na dwieście trzydzieści, użyta.
Użyte?
Wyprałem tylko, wiadomo, opakowanie, żebyś, żebyś tu miał to, to czyste w miarę. To też starałem się w miarę odkurzyć. Są papiery, jest tam instrukcja, ona ma tam...
Dedra?
Yy, ta, yy, nie, to jest jakaś inna marka. Chyba nie jest Dedra. Musisz obczaić, od razu sobie podłącz, sprawdź, czy chodzi, żeby nie było.
Shipach. Ta firma to jest.
Szepach, szepach, szepach.
Szepach czy Shipach? Nie wiem, jak to się czyta. Nowa ile dziś, tak? Kosztuje?
Tego nie sprawdzaliśmy akurat.
Nie, sprawdzaliśmy wszystkie itemy oprócz tego w sumie.
No, obczaję archiwum Allegro, ale mi się wydaje, że tak maksymalnie za trzysta
A z Bossa ten? A z, Bos, z Boscha yy, narzędzia są w porządku, czy nie?
to ona się sprzeda używana.
Wiesz, teraz wiosna idzie, ludzie zaczynają robić remonty, konserwację domów, elewacje, gładzie. To będzie moment.
Dobra, jest taki cały zestaw.
Kiedyś tak, teraz nie? Z niebieskiego czy zielonego? O. Zależy jaki kolor? A który jest lepszy? Znośny, ale DeWalt Mil- Milwaukee jest dla profesjonalnych zastosowań. Okej. Bo ja chyba mam jakieś rzeczy, kiedyś sobie kupowałem jakieś wkrętarki, czy mam wyżynarkę chyba z Boscha. No.
Szlifierka plus trójkąt plus nakładki, ten papier i tak dalej.
A czym się różnią niebieskie od zielonych?
Sprzedano przez Kuptera za dwieście pięćdziesiąt złotych w Lombardzie. No mówiłem, sto pięćdziesiąt.
Sprawny. Sprawny na chodzie.
Sprawne, sprawne, no.
No dobra. Dobra.
Mówię, sto, dwieście pięćdziesiąt, trzysta gdzieś tak się sprzeda. Pyk. Urządzenie do, łączy, do ostrzenia łańcuchów. Trzy dychy.
A to chyba musisz przez drzwi, a może i wejdzie ten kultywator?
I tu może drzwiami chyba.
To ostatnie?
Mhm.
Tak.
Wejdzie, wejdzie, spokojnie.
Dobra, styk.
Ciężkie bardzo?
Nie, nie.
trzynaście kilo.
To też jest nówka.
P L V tysiąc osiemset A jeden.
Tu patrzyłeś chyba coś koło czterystu czy pięciu.
tysiąc osiemset. Elektryczny wertykulator i aerator.
Ciężkie słowa, nie?
<laughs> Ciężkie słowa, no.
Polska, trudny język.
W Lidlu kosztuje czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Z dwie stówy pewnie. Tak, ten wertykulator będzie dwie stówki.
No dobra, no to sprawdźmy jaka, sprawdźmy jaka cena, jaka kwota wyszła łącznie, no i coś kurczę może podciągniemy do jakiejś równej kwoty.
Jeszcze pięć dych na farta daj mi.
No trzeba zaokrąglić, nie?
No to teraz
Myślę.
W dół.
mamy ile?
Wyszło nam sześćset dziesięć złotych w zaokrągleniu sześć stów.
<laughs> Dlaczego zaokrąglasz w dół, a nie w górę?
No taka jest zasada chyba, że jak jest do cztery dziewięćdziesiąt dziewięć to się zaokrągla w dół, a pięć i wyżej to w górę, nie?
No ale jest to niepisana zasada, możemy zrobić wyjątek.
Nie, jakoś tak się zaokrągla w matematyce.
No dobra, to krakowskim targiem sześćset czterdzieści.
Czekaj.
Nie, nie będziemy pociągać do pięćdziesięciu, zróbmy czterdzieści.
Jeżeli jest ona równa lub większa niż pięć, to liczbę zaokrąglamy w górę.
A jeżeli mniejsza, to w dół.
Tak.
Ale ukłon dla klienta musi być, tak?
<laughs>
No co pan tu?
Dobra, to zróbmy sześćset dwadzieścia i gitara.
sześćset trzydzieści.
Nie mam drobnych.
Dobra, niech będzie.
Dobra.
Robimy.
No tak, najpierw to, tylko ja nie wiem, czy to sprawdzić, bo to jest ogólnie kontroler MIDI.
Co to jest?
Kontroler MIDI, on jest tylko pod peceta, to jest do produkcji muzyki, F L Studio, Ableton, takie coś.
A to jakiś bardzo stary, co?
Wiesz co, one chodzą teraz nowe, nowe, nie patrzyłem ile używane, czterysta pięćdziesiąt złotych. Nówka chodzi. Pytanie, czy ty byś to chciał
Nie, oni zawsze z tymi dziewczynami, kurwa, przychodzą i tak, i tak zastanawiam, co ja, kurwa, w życiu źle zrobiłem, że chłop, kurwa, ze strychu do Lombardu, kurwa, przynosi rzeczy, żebym miała na McDonalda.
w ogóle, nie? Ja to kiedyś dziś kupiłem od ziomka już dawno. Nie wiem, czy to w ogóle znajdziesz używane po Allegro.
Są, no.
Aha. Ile tak z ciekawości to?
Yy, używka jedna sprzedała się za dwieście siedemdziesiąt dziewięć i druga sprzedała się za dwie stówy. Masz zasilacz?
Nie, one są bez, pod kompa jest bez zasilacza wtedy, nie?
Co ty?
No. Normalnie pod U S B, U S B wpinasz i ona się instaluje automatycznie. Nie wiem, jak na Windows jedenaście, na dziesiątce działa normalnie. Tylko w jakiś program byś musiał mieć jeszcze, nie? Typu F L Studio albo Ableton, coś, co to czyta.
A nie zaświeci się nic, jak podłączę?
Nie. Dopiero, dopiero po, po, po włączeniu programu, nie? I po włączeniu jakiegoś plugina, który to obsługuje. Niestety.
Ale komp powinien wykryć, powinno chociaż zrobić że wykrył jakieś urządzenie, nie?
W teorii chyba powinno. Ja tego nie używałem już z dwa lata, nie?
To musi.
Więc to tam sobie leżało na półce, nie?
Nie, mi się wydaje, że musi być zasilacz tutaj, wiesz?
To nie było chyba, nie? Zasilacza.
A ja nie wiem.
Mi się wydaje, że nie było.
No ale po coś są te otworki tam, nie?
No w teorii tak. Dobra, to to sobie odpuściłem, bo ja to wziąłem tylko tak, bo mi leżało, a sprzątamy teraz...
Dobra.
Chyba że za darmo chcesz.
Chyba, o, chyba, że za dara chcesz.
Komuś oddać?
No.
No dobra, może być.
No i wszystko.
Się zobaczy.
Może ktoś się znajdzie.
To co to? Młynek?
Spieniacz.
Spieniacz do mleka?
No.
A czekaj, bo mam jeszcze ekspres.
To możesz w zestawie zrobić, bo w zestawie było.
Tak, ja to kupiłam razem.
Ekspres kapsułkowy?
Kapsułkowy, no. Ale to jest tylko na te Tchibo, nie? Bo one nie są uniwersalne.
Dobra. I coś jeszcze?
No, jeszcze parę itemów tam będzie.
Ja pierdolę!
Tego nie.
<laughs> To masz, tego nie.
Frezarka do paznokci?
Też nie.
To bierz następne.
Ja pierdolę, kurwa jego mać. Chłop, kurwa, przyniósł, kurwa, podgrzewarkę do jajek, kurwa, z AliExpress za sześć złotych.
A za darmo? Nie chcesz komuś wydać?
O Jezu, uważaj. Mogę komuś oddać, nie ma sprawy.
To masz, bo ja sprzątam i to mi jest niepotrzebne.
Dobrze.
Yy, routerek zewnętrzny. Trzymaj jeszcze, to jest do tego. To nigdy nawet na dworze nie było, nie?
Ja pierdolę.
On sobie wisiał na strychu. Także to nigdy wody nawet nie dostało i tu masz bezpośrednio od razu do tego jest router, nie?
No, za stówę by jeszcze można było wziąć, tylko tak, musi być yy, przewód do tego.
No spoko. A to jest antenówka zwykła.
Koncentryczny?
No, on jest na koncentryku, przez to go nie brałem w ogóle, nie? Bo to jest zwykła, zwykła antenówka.
Dobra, no niby się sprzedają jeszcze, to dobra. Niech będzie, jak mówisz. Zwykły koncentryk to będzie ok.
Tak, tak, no zwykłe, zwykłe.
A to co to za dzyndzel?
To jest zaślepka, bo on jest dwudrożny. To jest zwykła guma, możesz sobie ściągnąć tam. Bo pod to można było jeszcze podpiąć. Tam była jakaś cała instrukcja od tego.
Ja pierdolę.
Jednym podpinasz antenę, wejście, wyjście, nie pamiętam już tam dokładnie.
S T B? S T B to jest chyba telewizja.
No, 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 no. Jakoś tak.
Albo tuner jakiś czy coś. Dobra, mniejsza. Jeszcze chodzi tam. Czasem ktoś kupi. Niech będzie.
No mi to tak leży, to więc...
To też będzie za dara pewnie.
To co to?
Do mycia pędzli.
No.
Tak.
<laughs>
Lokówka.
pięć złotych.
I dwa razy Call of Duty. Jedno jest ze steelbookiem, drugie bez. To ze steelbookiem tam troszkę więcej.
Też na P S pięć, tak?
No.
Ale ładna okładka, co?
No. Ze steelbookiem tam trochę więcej chodziło, jak wychodziło nowe. A teraz Black Ops sześć, więc te dwie i tak mi leżą. Ej, właśnie, jeszcze te telefony dwa.
No, Ekspres już za siedemdziesiąt złotych można kupić, to trzy dychy.
No spokojnie, tak to stoi.
Ten spieniacz pewnie z dwie, wydaje mi się, ale zobaczymy. Też Tchibo.
Tak, to było razem.
Tak, no one były w zestawie razem.
Tak, może być. Dwie dyszki.
Ja pierdolę, kurwa, że im
No spoko.
I te gry.
się to chciało nieść za pięć dych.
I jeszcze dwa telefony będą.
Pokaż.
Staruszki.
No a tam ten Maxcom to tam śmietnik, ten drugi, nie wiem, też stary telefon w sumie.
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Maxcom.
No, taki mark marketowa typowa, nie?
Ja cię pierdolę, co to jest?
Ten Maxcom.
Ale dla dziadków w sam raz one są, wiesz?
Ile to chodzi teraz w ogóle?
Od dwudziestu do dwudziestu pięciu złotych. No to dycha może być.
Spoko, nie?
Tutaj pięć dych.
Dobra.
Jakieś w miarę świeże gry.
Wiesz co, trójka jest z zeszłego roku, teraz wyszła szóstka, a dwójka ma dwa lata, tak co roku jak wychodzi nowa, to kupuję, nie?
Za tą siedem.
To byś musiał pewnie ze Steelbookiem poszukać, bo ze Steelbookiem to zawsze pamiętam inne ceny były.
Yy, za tą pięć, niech będzie.
Mhm.
Dobra, siedemdziesiąt i pięćdziesiąt. To mamy trzysta trzydzieści pięć razem za wszystko. Ekspres do kawy Tchibo, spieniacz do kawy Tchibo, lokówka, modem i dłodu, telefon Huawei, telefon Maxcom, gra na P S pięć i gra na P S pięć.
Mhm. Mhm.
Dobra.
Kto z nas kiedyś był w Lombardzie
No spoko.
Podkręcę już do trzystu pięćdziesięciu już.
przegrywy?
No i git.
Ja byłem, opierdoliłem temu. Opierdoliłem telewizor, bo nie miałem na browara. Nie no kurwa, daj spokój. Już mnie męczy.